Witam wszystkich. To nie sekret, że wszyscy od czasu do czasu grzeszymy i chodzimy do restauracji typu fast food, takich jak McDonald's, Burger King i K F C. Wiecie również, że ludzie w różnych krajach mają bardzo różne gusta i nawet restauracje typu fast food się do nich dostosowują. Na przykład w Emiratach Arabskich kola jest słodsza niż w Europie. Menu całkiem się różni. Na całym świecie w tych miejscach, które znamy, powstają super niezwykłe burgery, o których nigdy nawet nie słyszeliście. Pierwszym, który powtórzymy, jest Beef Nuki Tamago Burger z chińskiego McDonalda. Jest to bardzo nietypowy burger, który zamiast zwykłej bułki ma mięciutką bułeczkę bao, kotlet wołowy z chińskimi przyprawami, liście nori, warzywa i jajko, polane sosem teriyaki. Zaczynamy od bułki. Do misy wlewamy szklankę ciepłego mleka. Dodajemy osiem gramów drożdży, pięćdziesiąt gramów cukru, mieszamy. Czekamy, aż się spieni, następnie wlewamy czterdzieści mililitrów masła, czterysta gramów mąki, proszek skrobiowy, sól. Umieszczamy misę w robocie kuchennym. On sam rozrabia ciasto. Wyszło super miękkie ciasto. Pozostawimy do wyrośnięcia na godzinę. Gotowe. Dzielimy ciasto na cztery części. Z jednego z nich formujemy kulę. Robimy płytkie nacięcia w górnej części, aby uzyskać kształt podobny do oryginalnego burgera. Następnie wlewamy wodę do garnka. Na wierzch kładziemy sitko i smarujemy je olejem. Kładziemy jeszcze surową bułkę, przykrywamy pokrywką i stawiamy na kuchence. Czekamy, aż para ją zwilży i posypujemy ziarnami czarnego sezamu. Pozostawiamy bułkę na czterdzieści minut. Na grillu elektrycznym kładziemy okrągłą formę i spryskujemy olejem. Do formy wbijamy dwa kurze jaja. Podczas gdy one się smażą, wrzucamy do miski pół paczki mielonej wołowiny. W moździerzu utłuczemy goździki, papryczkę chili, suszony imbir i kurkumę. Sól. Miażdżymy te przyprawy. Dodajemy do mięsa mielonego i porządnie mieszamy. Ugniatamy kotlet. Kładziemy na grilla. Nie tracąc czasu, kroimy marchew najpierw w plasterki, a następnie w paski. Szatkujemy kapustę fioletową. Jajka są już gotowe. Odwracamy kotlet na drugą stronę. Bułka na parze też się już doparzyła. Przecinamy ją na pół.
Najpierw kładziemy jaja. Następnie kotleta. Skrapiamy gęstym sosem teriyaki. Kładziemy na wierzch fioletową kapustę. I marchew. Z dużego arkuszu nori wycinamy mniejszy kwadracik. Kładziemy i przykrywamy z wierzchu bułką. To wszystko. Bifiki Nuki Tamago Burger z chińskiego Maka jest gotowy. To nie jest dokładnie to samo, ale według mnie bardzo zbliżona wersja. Dajmy mu szansę. Tak, ten burger smakuje jak najbardziej chińsko. W dużej mierze dzięki przyprawom zawartym w kotlecie. Całkiem smaczny burger. Przechodzimy do Burger Kinga. Amerykańska firma B K stworzyła Angriest Whopper, to znaczy najbardziej zły burger. Jest super ostry. Pikantny kotlet, pikantna cebula w cieście, papryczki jalapeno i ostry sos. A czerwona bułka wskazuje na niebezpieczeństwo. Zróbmy to. Bierzemy ciasto, które zrobiliśmy na poprzednią bułeczkę. Robimy w nim wcięcie. Dodajemy różowy i żółty barwnik. Dobrze ugniatamy z ciastem, aż stanie się czerwone. Kładziemy ją na blaszę do pieczenia. Smarujemy wodą i posypujemy ziarnami sezamu. Wstawiamy do piekarnika na sto stopni. dwadzieścia pięć minut i bułka jest gotowa. Przecinamy ją na pół. Teraz przygotujemy to, co nazywa się w amerykańskiej B K zła cebula. Kroimy w piórka i rozdzielamy rękoma. Do miski wsypujemy mąkę, paprykę, ostrą paprykę, czarny pieprz i sól. Wlewamy wodę i mieszamy. Do tego ciasta wrzucamy piórka cebuli. Mieszamy. Smażymy na gorącym oleju, aż cebula nabierze złotego koloru. Odsączamy na ręcznikach papierowych. Zła cebulka w pikantnym cieście jest gotowa. Przygotujemy jeszcze plastry pomidora. Przyda nam się również sałata. Do miski wrzucamy pół paczki mięsa mielonego, doprawiamy solą, dodajemy sporo bardzo ostrego sosu. Porządnie zagniatamy mięso. W dłoniach formujemy kotlet. Ostry sos sprawia, że jest czerwony. Grillujemy. Kładziemy dwa plastry boczku. Po dziesięciu sekundach go obracamy. Jeszcze około dziesięć sekund i zdejmujemy. Następnie odwracamy kotlet.
Po czym kładziemy na grillu bułkę, aby były chrupiące. Około dwudziestu sekund. Następnie przekładamy na deskę. Najpierw kładziemy kotleta, na wierzchu plasterek sera, dwa plasterki bekonu, otwieramy marynowane papryczki jalapeno i dokładamy je. Następnie zła cebula. Aby zrobić ostry sos, wyciskamy ketchup i musztardę. Pyszny sos barbecue i super ostre tabasco. Zamykamy butelkę i mieszamy. Polewamy burgera tym sosem. Następnie pomidory, liść sałaty, smarujemy bułkę majonezem, przykrywamy i super zły burger z amerykańskiego Burger Kinga jest gotowy. Sprawdźmy, czy rzeczywiście jest aż tak ostry. Tak, nieźle grzeje. Ale nie na tyle, żeby przebić smak samego burgera. Swoją drogą, lepszy waszym zdaniem jest McDonald's czy K F C? Piszcie w komentarzach, zobaczymy, kto ma większą armię fanów. A my przechodzimy do ostatniego, chyba najbardziej dziwnego burgera z K F C, którego wymyślili w U S A. W tym burgerze zamiast bułki użyto gofrów, a jednym z sosów jest syrop klonowy. Nie mam pojęcia, jak technolodzy z K F C na to wpadli, ale uważam, że to trochę dziwne. Trzeba go zrobić i spróbować. Odkrawamy osiemdziesiąt gram masła, wkładamy do rondelka i roztapiamy na kuchence. Rozbijamy jajko, dodajemy sześćdziesiąt gram cukru i mieszamy. Wsypujemy sto gram mąki i dodajemy proszek do pieczenia. Ciasto jest gotowe. Wlewamy do gofrownicy, ale nie nakładamy zbyt dużo ciasta, aby wafel nie był kwadratowy. Zamykamy gofrownicę, czekamy trzy minuty i wyjmujemy złociste gofry, takie jak te. Teraz przygotujemy filet z kurczaka. Odcinamy mały filet, robimy nacięcie na środku kawałka i rozkładamy go, aby był większy. Wycinamy go, żeby był okrągły. Potrzebujemy dwóch misek. Jedna z wodą, a do drugiej wsypujemy mąkę. Dodajemy czerwony pieprz, paprykę, sól i suszony czosnek. Mieszamy, aby uzyskać wyrazistą panierkę. Kładziemy do niej kawałek kurczaka, zanurzamy w wodzie, do panierki i jeszcze kilka razy w tę i z powrotem.
Warstwa panierki jest gotowa. Wkładamy kurczaka do gorącego oleju. Smażymy, aż będzie gotowy. Gofra polewamy majonezem. Kładziemy panierowanego kurczaka. Odkręcamy syrop klonowy. Obficie polewamy. Grillujemy kawałek szynki z kurczaka z obu stron, aż będzie chrupiąca. Kładziemy na kurczaka. Przykrywamy drugim waflem. Zrobione! Super dziwny burger z K F C jest już gotowy. Spróbujmy. Szczerze mówiąc, myślałem, że to będzie totalny gniot. Słodkie gofry, syrop klonowy i kurczak, ale o dziwo jest pyszne, choć bardzo nietypowe. Napiszcie w komentarzach, czy waszym ulubionym fast foodem jest Burger King, K F C czy McDonald's. A jeśli ten filmik zdobędzie dwieście tysięcy polubień, przyrządzimy kolejne trzy najbardziej niezwykłe burgery w historii fast fooda. Siema, cześć!